Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam tani namiot z Lidla.
Wojtek, ja se Wojtek, taka moja nazwa, bo mnie moja mama w ziemniakach znalazła.
Kosztował on dokładnie dwieście piętnaście złotych. Wygląda on tak. Jest to namiot czteroosobowy firmy Rocktrail. Waży on w opakowaniu cztery przecinek siedem kilo. Są na niego trzy lata gwarancji. Tutaj macie wymiary. Jedyne, co nie jest fajne, to tutaj na wstępie to, że każdy to może w sklepie otworzyć. I na wstępie mamy instrukcję. Wyjmujemy. Zaraz to rozłożę i wam pokażę. Podzielone mamy tutaj na takie worki. W tym jest stelaż, podłoga do przedsionka i oczywiście śledzie. I już na wstępie widzę, że zajmie mi to z około pół godziny, albo i nawet dłużej. Już powoli ogarniam, jak to złożyć. Te dwie czarne rurki są do namiotu, a ta biała jest chyba do przedsionka. Namiot powoli powstaje do góry. No dobrze, po około godzinie czasu udało mi się namiot złożyć. Najpierw pokażę wam go od strony zewnętrznej, a później przejdziemy sobie do wewnętrznej. Pierwsze, od czego zaczniemy, to są te okienka. Tak one wyglądają. Są od strony wewnętrznej zapinane tutaj na rzep i można je przywiązać. Tak to wygląda. Przechodzimy sobie dalej. Dalej mamy tutaj wentylację. Mamy taką metalową rurkę, którą przyczepiamy sobie tutaj na rzep. Tutaj jest taka sama. O! I mamy tutaj wentylację do namiotu. Z tyłu to wygląda tak. Jak widzicie, sznurków do ziemi nie przybiłem, a to dlatego, że namiot chciałem wam tylko pokazać do filmu, a później go składam. I możemy przechodzić do środka. Mamy tutaj miejsce, gdzie możemy sobie przewód, y, wprowadzić do namiotu. Tak to wygląda. Jest to przyczepione na takie oto haczyki. Podłoga jest przypinana. Możemy wchodzić do środka. Już tutaj jakaś mucha wpadła. Tak to wygląda. Jest tutaj sporo miejsca. Na spokojnie wmieści się tutaj podwójny pompowany materac. Mamy cztery kieszonki, więc fajnie. Możemy coś sobie tutaj włożyć. Tak wygląda z tej strony miejsce na kabel. I przedsionek. Możemy sobie teraz tutaj odpiąć.
I mamy tutaj odpinane jeszcze okienko, gdzie mamy po prostu moskitierę. Tak to wygląda. Jeżeli nie chcemy się w nocy udusić, to możemy sobie otworzyć, bo jest tu dosyć gorąco. I możemy już wyłazić na zewnątrz, bo nie ma tutaj więcej do pokazywania. Jeszcze możemy sobie zamknąć tutaj drzwiczki. Są one tak samo zapinane jak te od środka. Tak to wygląda. Już zamknięte. I tak naprawdę to byłoby już tyle w tym odcinku. Do następnego i cześć!